Doprowadź wyrażenie do najprostszej postaci. Mamy tutaj mnożenie trzech czynników. Oczywiście możesz wszystko wymnożyć przez siebie, ale to będzie dosyć długa droga. Spróbuj odnaleźć tutaj wzory skróconego mnożenia. Czy tutaj widzisz wzór skróconego mnożenia? Spróbujmy go zastosować. To jest pierwszy do kwadratu odjąć drugi do kwadratu, czyli 1. Dopiszmy, co nam zostało. Co zauważasz? To również ten sam wzór skróconego mnożenia. Zatem pierwszy do kwadratu to x do czwartej, odjąć drugi do kwadratu to 1. Również tutaj postaraj się znaleźć wzór skróconego mnożenia. Zatem to, co nie wykonujemy, spróbujemy przepisać. Minus, więc muszę dać nawias i stosuję wzór skróconego mnożenia. Pierwszy do kwadratu 4y do czwartej, odjąć drugi do kwadratu 64. Opuszczamy nawias. 5y do czwartej musi poczekać i zmieniamy znaki, bo minus przed nawiasem, czyli minus 4y kwadrat dodać 64. Redukujemy wyrazy podobne, to y do czwartej dodać 64. Zastosuj wzory skróconego mnożenia. Na początek kwadrat sumy. Pierwszy do kwadratu dodać podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Odjąć. Widzisz, jest tutaj odejmowanie. Bardzo ważna rzecz, daj nawias. I zastosuj wzór skróconego mnożenia. Kwadrat różnicy. Pierwszy do kwadratu minus podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Opuszczamy nawias. To, co nie robimy, przepisujemy. Minus przed nawiasem, więc zmieniamy znaki na przeciwne. 6b i odjąć 9. Zredukujmy wyrazy podobne. B kwadrat nam się skraca. 6b i 6b to 12b i dziewiąteczka z minus dziewiąteczką też nam się skróci. To jest nasz wynik.
Bez wątpienia mamy tutaj wzory skróconego mnożenia. Jako pierwsze kwadrat sumy. Pierwszy do kwadratu dodać podwojony pierwszy razy drugi. 7 razy 2, 14 razy 2, 28a. Dodać drugi do kwadratu, 49. Uwaga, tutaj masz minus, więc nie zapomnij o tym, daj nawias i wykonaj kolejny wzór. Różnica kwadratów. Pierwszy do kwadratu 4a kwadrat, odjąć drugi do kwadratu 49. Opuszczamy nawias. To, co nie wykonujemy, musi sobie poczekać. Zatem przepiszemy to i opuszczamy nawias. Zmieniamy znaki na przeciwne. Teraz spróbujmy zredukować wyrazy podobne. Mamy tu a kwadrat, to nam się skróci. Zostanie 28a. I jak dodamy do siebie 49 i 49, otrzymamy 98. Aby wykonać to zadanie, musisz zastosować wzory skróconego mnożenia. Na początek kwadrat różnicy, czyli pierwszy do kwadratu 36 minus podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Teraz jesteśmy kwadrat sumy. Zatem znowu wzór skróconego mnożenia, pierwszy do kwadratu, dodać podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu i na końcu minus 5m kwadrat. Już nawiasów nie ma. Szukamy wyrazów podobnych. M kwadrat plus 4m kwadrat to 5m kwadrat minus 5m kwadrat. Wszystko nam się skróci. Minus 12m i 12m również nam się skraca. Zostało 36 plus 9 to 45. Bez wątpienia są tutaj wzory skróconego mnożenia, ale uwaga, najpierw musimy sobie uwzględnić, że dwójka mnoży wynik z tego wzoru skróconego mnożenia. Zatem zawsze tutaj daj sobie nawias i zastosuj wzór. Zatem 9n kwadrat dodać 3 razy 5, 15 razy 2, 30n i dodać drugi do kwadratu 25.
Teraz mamy piątkę, która też mnoży wynik z kwadratu różnicy. Pierwszy do kwadratu 4n kwadrat, odjąć podwojony pierwszy razy drugi, 2 razy 4 8 razy 2 16n. Dodać drugi do kwadratu. I jeszcze dodać 30. Zatem teraz dwójka mnoży nawias i minus piątka mnoży nawias. Więc próbujemy. 2 razy 9 18n kwadrat, dodać 60n, dodać 50, minus 4 razy 5 20n kwadrat, minus i minus plus 80n i minus 80. Dokładamy jeszcze plus 30, które stało na końcu. Spróbujmy zredukować wyrazy podobne. N kwadrat to mamy minus 2n kwadrat, 60n, 80n to 140n i wyrazy wolne. 50 plus 30 to 80, minus 80, wszystko nam się skróci. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.